Kobieta, pełna energii, a to dzięki temu, co jem, a nie czego unikam. Jajka, masło, czerwone mięso, olej kokosowy, mąka migdałowa. Tak, to moja codzienność, mimo tego, że wielu je demonizuje. Ale ja nie boję się prawdy i efektów, które widzę na własne oczy. Czerwone mięso, masło, jajka, olej kokosowy. Produkty, które zabijają według medialnych mitów. Ale ja nie słucham strachu, tylko swojego ciała, bo duchy są od straszenia. Kiedy inni się ograniczają, ja łamię zasady. Mówię o tym i pokazuję, że prawdziwe zdrowie to między innymi odwaga i niezależne myślenie. Keto to moja broń, a talerz to pole walki z mitami i nieprawdziwymi informacjami. Czas wyjść z Matrixa, z dietetycznych kłamstw, bez liczenia kalorii, bez sztywnego pięcioposiłkowego planu i bez tego wszystkiego, co nas powoli wyniszcza i prowadzi do chorób. Prawda czy nie? Co myślisz na ten temat?